Ok, rozpoczniemy teraz parkowanie, parkowanie równoległe tyłem na pojedyncze miejsce parkingowe, czyli w zasadzie najtrudniejsze parkowanie, które najwięcej sprawia Wam problemów, jeżeli chodzi o, o to, że mamy tutaj mniej miejsca niż zwykle. I spróbujemy z tą zasadą, którą wcześniej mówiłem, czyli po pierwsze wysuwamy pojazd. Teraz jakbyśmy zaczęli kręcić, to byśmy mogli za, jakby zahaczyć. O, teraz jest dobry, dobry moment. Ok, i teraz robimy pierwszy skręt. Dobrze. I teraz musimy popatrzeć to, co mówiłem, w lewym lusterku. W lewym lusterku będziemy obserwować to, co ja wcześniej tam mówiłem, czyli ten pojazd, który tutaj stoi. Czyli o, ten pojazd. Dobrze. O właśnie. I teraz widać ten kąt. Z perspektywy tego samochodu, proszę zobaczyć, to wygląda tak. Czyli jesteśmy ustawieni pod kątem i teraz już wsuwamy pojazd. O właśnie. Jesteśmy zaparkowani i jest tak. Jest bardzo dobrze. Jesteśmy wsuwani w obrysie pojazdów. Poza tym jest miejsce wyizolowane do parkowania. Jest bardzo dobrze. Czyli będziemy rozpoczynać jeszcze raz ten element parkowania równoległego tyłem. To, co wcześniej wspomnieliśmy, że pierwszy element wysunięcia pojazdu musi nastąpić. Tak. Teraz mamy następny skręt. To będzie oczywiście tak. Bardzo dobrze. I teraz patrzymy na samochód, który jest z tyłu. O, i widzimy teraz ten moment, kiedy jesteśmy troszeczkę po skosie w stosunku do tego pojazdu. Tak to widać od środka. O właśnie. I to jest dobry moment do prostowania kół. Właśnie. I teraz wsuwamy pojazd, patrząc na odległość od krawężnika. Oczywiście zwracamy uwagę na to, co się dzieje z tyłu, żeby nie za głęboko wjechać w tył, ale też żeby sobie zostawić samochód do prawidłowego wyjazdu. I to jest idealnie prawidłowo zaparkowane. Na egzaminie oczywiście byłoby zaliczone, więc tak to wygląda. Pokazujemy różne opcje parkowania. Pokażemy jeszcze opcję korekty w momencie, kiedy mamy pojedyncze miejsce do zaparkowania. Teraz tak, wykonamy to parkowanie jeszcze raz, ale teraz zasymulujemy prawidłową korektę.
Czyli mamy pierwszy moment. Układ rąk w prawo, max. Jedziemy dalej. Będziemy łapać. Łapiemy sobie ten samochodzik i mamy złapany. Bardzo ładnie, bardzo ładnie to widać. W lusterku też. I teraz proszę Cię, że nie kręcimy nic, tylko jedziemy do końca, proszę, Julka. I pokażemy, jak powinna wyglądać korekta. Czyli jeszcze jedziemy, jeszcze, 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 powolutku. O, i czujemy, że dotknęliśmy krawężnika, tak? Na egzaminie nie wolno wjechać na chodnik, bo wtedy już kończy się egzamin. Ale w tym momencie wykonamy korektę i prawidłowa korekta polega na tym, że kręcimy maksa w prawo i będziemy jechać do przodu. Kręcimy maksa w prawo i dojeżdżamy do przodu. Jeszcze, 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 jeszcze. Prostujemy sobie koła. Bardzo dobrze. I wycofujemy. Patrząc w prawe lusterko, możemy skorygować jeszcze tor jazdy. Prawe lusterko patrzymy. O właśnie. I prostujemy koła. Na egzaminie, na egzaminie nie jest to obowiązkowe prostowanie kół, ale dla wygody można to zrobić. Mamy idealnie ustawiony samochód, czyli pokazaliśmy korektę, jak wygląda korektę, korekta, kiedy e, spóźnimy ostatni skręt i dojedziemy do krawężnika. Następną korektą, która będzie, to będzie korekta w tym momencie pojedyncze, pojedynczego miejsca parkingowego, ale ten ostatni skręt zrobimy za szybko, dobra? Ustawmy się jeszcze, jeszcze raz. Pierwszy element mamy. Kręcamy pojazd. Jedziemy, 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 Julka, już. To już pan nadjeżdża, dobra. Prostujemy. I cofamy, tylko zrobimy za szy- szybciej troszkę ostatni skręt. To wycofujemy. I teraz zrób ten skręt maksymalny. O. Dobrze, i teraz proszę zobaczyć, że my jesteśmy jakby tutaj wysunięci poza obrys pojazdu zaparkowany. I czasami skrajnie kursant jeszcze to zrobi szybciej, będzie bardziej wystawał. Wtedy jedyną metodą skorygowania prawidłowego będzie wyprostowanie kół. Wyprostujemy koła i podjedziemy do przodu.
Wyprostujemy koła, Julka, i podjeżdżamy do przodu. Koła są prosto, jedziemy na wprost, w miarę możliwości, ile możemy, jak czujemy. Dobrze, i teraz wycofując, pokręcimy w prawo, tak, czyli koła są skręcone w prawo. Będziemy dojeżdżać, patrzymy w prawe lusterko, dojeżdżamy do krawężnika prawego, nie boimy się, tak. I teraz maksymalnie w lewo, maksymalnie, maksymalnie szybciutko w lewo i ustawiamy pojazd, patrząc do tyłu, jeszcze troszeczkę. Jest do bardzo dobrze. I zostawiamy. Jest bardzo dobrze. Czyli pokazaliśmy Państwu teraz dwie korekty w trudnej wersji, czyli w tej wersji, kiedy mamy pojedyncze miejsce do zaparkowania i trzeba też umieć sobie poradzić w takiej sytuacji, czyli mamy pierwszą korektę, kiedy wjechaliśmy za głęboko, spóźniliśmy ostatni skręt, dojechaliśmy do krawężnika, wtedy podjeżdżamy do przodu, tak jak wcześniej tłumaczyłem. Teraz jeżeli ostatni zrobiliśmy ostatnią korektę, gdzie byliśmy za płytko, wcześ-, za wcześnie zrobiliśmy ostatni skręt, wtedy musimy wyprostować koła, podjechać do przodu do tego pojazdu i wymanewrować, cofając tyłem. Także z tej strony pokazaliśmy wszystkie opcje parkowania równoległego tyłem, czyli tak zwanej zatoczki, w momencie, kiedy nie ma nikogo z tyłu, nie mamy pojazdu, czyli na V, na tutaj podszybiu, na tą gumę przy szybie, jak pokazaliśmy, mam nadzieję, że to było czytelne. Z drugiej strony pokazaliśmy też drugą opcję parkowania na pojedyncze miejsce parkingowe, gdzie jest bardzo, bardzo wąsko i wtedy trzeba też umieć sobie poradzić innym sposobem. Tym razem z Julką pokażemy inne parkowanie. Po lewej stronie się ustawiliśmy, to jest droga dwukierunkowa, więc możemy to zrobić i spróbujemy, Julka, ten system wytłumaczymy. Czyli ustawiliśmy się obok pojazdu, tym bardziej, tym, tym razem mamy z lewej strony pojazd. Wysunięcie robimy takie samo, tak? Wysunięcie pojazdu mamy, ok. Już widzimy, że mamy. I teraz robimy skręt, ale w drugą stronę, czyli w lewo. Maksymalnie w lewo, super. I teraz będziemy szukać tamtego pojazdu, nie w lewym lusterku, tylko w prawym. Szukamy go, próbujemy. O, jedziemy, jedziemy. Widzimy ten samochód. O, właśnie, mamy go. Widać tutaj. O, właśnie, jest różnica, cały samochód widać. To jest sygnał do prostowania kół. Tak, tylko w drugą stronę. Prostujemy koła, wysuwamy dalej, jedziemy do tyłu. Wsuwamy samochód, tak, wsuwamy, wsuwamy, wsuwamy. Patrzymy, będziemy sobie patrzeć oczywiście w lewo lusterko kierowcy, tutaj tego nie widzimy, ale będziemy wkręcać teraz bardzo dobrze, jak jesteśmy blisko krawężnika i ustawienie bardzo dobrze, jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Jest idealnie, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Na końcu może być prostowanie kół. Jest dobrze, teraz spróbujemy, ja sobie wyjdę z samochodu i pokażemy to z zewnątrz. Czyli tak, parkowanie z drugiej strony. Teraz mamy pojazd z lewej strony kierowcy i będziemy robić ten pierwszy element, czyli wysunięcie pojazdu. Wysuwamy pojazd.
Tak. Są skręcone koła, max był w lewo. Jedziemy. Tak. Ustawiamy się pod kątem, żeby widzieć ten cały pojazd, czyli z tej perspektywy to widać tak. O. I teraz proste są koła i samochód wtaczamy. Toczymy samochód i ostatni skręt maksymalny w lewo i samochód jest prawidłowo zaparkowany. Pokazujemy parkowanie z lewej części jezdni na drodze dwukierunkowej. Jesteśmy ustawieni od strony kierowcy, mamy pojazd, jak wspomniałem wcześniej, z lewej strony i mamy ten pierwszy moment, jak zwykle. Zawsze ten pierwszy moment będzie wysunięcia, skrętu, teraz tym razem w lewą stronę, ustawienie kąta. Pokazujemy pojazd, jak jest ustawienie. Bardzo ładnie. Czyli pokazuję, pokazaliśmy jeszcze Państwu ostatni element parkowania równoległego tyłem, który na egzaminie może wystąpić, chociaż występuje rzadko w ruchu drogowym dla kierujących pojazdami częściej. Więc ja zachęcam do zapoznania się z tymi technikami parkowań, zachęcam do komentarzy i dziękuję bardzo i do usłyszenia.